Dzień dobry, Basia Mroży.
Mariusz Pawlus.
Jesteśmy dzisiaj na DemoFarmie na Dolnym Śląsku w Podolanach. W końcu zaczęło padać, drodzy Państwo, po wielu, wielu dniach upragnionego deszczu. W końcu go mieliśmy. Mariusz, ile spadło od...
No, powiem szczerze, że 5 marca był ostatnim dniem z opadami, jeśli chodzi o jakieś sensowne ilości deszczu na metr kwadratowy. No i niestety przez ten okres blisko ponad 3 tygodni nie mieliśmy tego deszczu za wiele, ale w ostatnich tych powiedzmy 4-5 dniach, jak nawiedziły nas deszcze i opady, no to mamy dziś około 20 litrów wody na metr kwadratowy, co zresztą widać po kondycji i wzroście roślin, które z każdej ilości wody się cieszą.
Dokładnie, zwłaszcza że mamy to intensywny okres wzrostu, chociaż ostatnie, cały praktycznie marzec nie rozpieszczał nas z temperaturami, ponieważ każdej nocy praktycznie były przymrozki i duże amplitudy temperatur pomiędzy dniem i nocą, co wpływało negatywnie na rozwój roślin. Chociaż, drodzy Państwo, tutaj na tym rzepaku tego nie możemy powiedzieć. Króciutko o tym, co zrobiliśmy już na tej naszej demofarmie, bo nawożenie poszło całkowicie, już jest zamknięte, ale wiem, że już w tych oknach pogodowych, Mariusz, zostały zrobione również zabiegi dolistne.
Zgadza się. W związku z tym, że jesteśmy na Dolnym Śląsku i ten okres wegetacji jest no, troszkę zgoła odmienny jak w innych częściach kraju. Ta wegetacja jest po prostu długa, zima zaczyna się stosunkowo później, wiosna startuje dużo wcześniej.
Szybszy.
Na początku marca zdecydowaliśmy się na zastosowanie naszego nawożenia granulowanego. Pierwszym wjazdem było zastosowanie nitrofoski Yaramila 21612. Jest to nawóz NPK plus siarka. Zrobiliśmy to w dawce 400 kg na hektar i lustracja przebiegu pogody oraz prognoz pogody skłoniła nas ku temu, że praktycznie równocześnie zastosowaliśmy drugą dawkę nawożenia azotowego w nawozie Yara Bela Sulfan. Tutaj mamy dwa warianty, jeśli chodzi o nawożenie, ponieważ jeden z nich jest wyższy, drugi z nich jest niższy i opieramy się na porównanie tej kombinacji w dwóch odmianach. Jest to odmiana SY Glorietta i odmiana SY Florietta, dlatego wynikami podzielimy się w późniejszym etapie. Także nawożenie nawozami granulowanymi mamy zamknięte. Jeśli chodzi o tematy dokarmiania dolistnego, wykonaliśmy zabieg T0, łącznie z fungicydem zastosowaliśmy Yara Vita Combifos. Stosowanie dolistne fosforu ma na celu wspomożenie rośliny w tym niekorzystnym okresie niskich temperatur, bo jak wiemy, tak, które mieliśmy, bo jak wiemy one Na tyle utrudniają roślinie pobieranie składników pokarmowych, ale umożliwiają prowadzenie procesów życiowych.
No, które mieliśmy, tak?
Dlatego Kombifos już od 5-6 stopni może być stosowany, jeśli chodzi o aplikację w roślinach i widać, że ten preparat rzeczywiście zadziałał i przyniósł efekt, bo według mnie rośliny są w bardzo dobrej kondycji.
Ale ten Kombifos był zastosowany w tym oknie pogodowym, który był w poprzednim tygodniu, gdzie też było kilka nocy bez przymrozków, prawda?
Tak. Mieliśmy takie okno pogodowe, była to połowa marca, że przez okres 4 dni temperatury były na tyle korzystne, nie było wiatru, że mogliśmy wykonać ten zabieg tak zwany T0. Jeśli chodzi o zabieg regulująco-fungicydowy, po niecałym tygodniu od zabiegu T0 również został on wykonany, również trafiliśmy tutaj na okno pogodowe, które umożliwiło nam wjazd, także widzimy pod kątem zdrowotnym i żywieniowym rzepak prezentuje się naprawdę bardzo okazale.
Tak.
Nie mamy tutaj żadnych objawów niedoboru, jeśli chodzi o bor, bardzo ważny składnik w tej fazie rozwojowej rzepaku, a jeśli chodzi o kondycję blaszek liściowych, samych liści, według mnie również ona jest bardzo dobra. Także z zabiegiem regulująco-fungicydowym zastosowaliśmy YaraVita Brassitrel Pro w dawce 2 litrów na hektar, do tego dołożyliśmy 1 litr YaraVita Bortrac, także technologia dokarmiania dolistnego była pełna.
Czyli mamy już ten pierwszy etap za nami, bo faktycznie rzepak idzie w pęd i to skrócenie jego na pewno było potrzebne. W końcu mamy wodę, więc na pewno jak się tylko podniosą temperatury, bo tutaj potrzebujemy teraz ciepła, żeby ten zastosowany wcześniej nawóz i te wszystkie zabiegi, które zostały tutaj wykonane, dały temu rzepakowi tą energię do wzrostu i potrzebna jest tylko temperatura.
Dokładnie. Warunki pogodowe tutaj będą odgrywać istotną rolę, jeśli chodzi o czynniki agrotechniczne. My je spełniliśmy na piątkę z plusem, także z naszej strony jak na razie jest wszystko, co mogliśmy zrobić, a potencjał plonotwórczy rzepaku na obecną chwilę wydaje mi się, że no jest zadowalający, tak?
Czekamy teraz na jeszcze więcej deszczu, bo tej wody nam brakuje i też czekamy na trochę zwyżkę temperatur, żeby to operacja słoneczna była większa, żeby ten rzepak zaczął budować tą masę, bo jak wiemy w kwietniu ten rzepak bardzo intensywnie przyrasta na masie, na biomasie. No i będziemy się z Państwem tutaj z tej demofarmy łączyć i pokazywać rozwój tych rzepaków i tych testów, które tutaj wykonujemy. Także na tą chwilę dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy.